Coraz bliżej do oddania ważnych inwestycji w Pruszczu Gdańskim. Z pewnością wiele osób czeka na wznowienie działania rynku przy dworcu kolejowym. Powstanie w miejscu starego, który przez dziesięciolecia zdążył się wysłużyć i przestał już być konkurencyjny.
Lada moment te ostatnie prace wykończeniowe zostaną zakończone. No i niebawem wprowadzą się kupcy. Przypomnę, że będzie tutaj osiemnaście miejsc do handlowania wewnątrz tego obiektu. Będzie kilka sklepów z mięsem, będzie sklep z rybami, będzie szewc, będzie sklep ogólnospożywczy, będą warzywa oczywiście. W tym jednym miejscu mieszkańcy będą mogli zrobić wiele podstawowych zakupów.
Na oddanie czeka też basen przy zespole szkół numer cztery. Jacuzzi i niecka są już zalane wodą. Małe kosmetyczne wykończenia i czekamy na ostateczny odbiór nadzoru budowlanego. Szacuje się, że otwarcie może nastąpić na początku kwietnia. To bardzo ważna inwestycja, ponieważ amatorów pływania w Pruszczu nie brakuje. Ale to nie jedyna inwestycja, jeżeli chodzi o sport w mieście. Po szesnastu latach odbudowy czas na remont hali sportowej Zespołu Szkół numer jeden.
Hala działa od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Zajęcia odbywają się cyklicznie od godziny siódmej rano do godziny dwudziestej trzeciej i wreszcie, wreszcie w tym roku wakacje wymieniamy nawierzchnię hali.
Rada Miasta oszacowała wstępnie koszt remontu na dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych, ale dużo zależy od stanu rusztowania gumowej nawierzchni. Jeśli wystarczy środków, pomalowane zostaną też ściany i wymienione trybuny. Polecamy również zobaczyć Zbigniew Buczkowski w Bibliotece w Pruszczu Gdańskim oraz Największy pompon Świata. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka polnocna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.